Twórczość autorska. Zaprasza Kamil Prabucki. Przemierzając polanę, przyglądam się ludziom. Średnia wieku wydaje mi się zbliżona do mojego, choć często zdarzają się młodsi. Głównie w parach, ale nie tylko. Gdzieniegdzie widzę też starszych, nawet całkiem sporo. U facetów resztki wspomnień młodości zwisają posępnie rzadkimi kucykami z niemal łysych już głów. Tyle zostaje z rockowej duszy buntownika. Jeśli nie spiłuje jej żona, dzieci, robota, kredyt czy ogólnie życie, to ostatecznie wpierdoli ją czas. Zostanie tylko brzuch, wypadające zęby, wory pod oczami i marszcząca się gęba, spuchnięta trudami umartwiania się w alkoholu. Nie ma to nic wspólnego ze zgorzknieniem czy cynizmem, to nieuchronność losu. Nawet jeśli uda się zachować resztki samego siebie możliwie jak najdłużej, to ostatecznie rezonować będą one w coraz bardziej opustoszałej i wyjałowionej pustej sali. Sali, w której kiedyś kwitły bujne ogrody namiętności, pożądania, rozkoszy i ekstazy. Sali, w której odbywały się wesołe spotkania w gronie przyjaciół, ludzi najbliższych i najważniejszych na świecie. Ludzi, których zeżarł czas albo pieniądze. Sali, w której kiedyś rozbrzmiewały koncerty najpiękniejszych brzmień, jakie kiedykolwiek stworzył człowiek. A pozostało tylko puste echo, hulające między ścianami, łysiejącymi z tynku nadziei. Jest jednak jeszcze trochę czasu, nim ta świątynia ideałów, wiary i energii zupełnie się rozleci. Plaża jest całkiem spora. Zalegający wokoło piasek ewidentnie został tutaj nawieziony. Plażowicze zdradzają różnorakie objawy spożycia rozmaitych środków podkręcających barwy świata. Wieczorne sierpniowe słońce oblewa nagie ciała płynnym złotem, te kobiece czyniąc podobnymi do aniołów, którym brakuje tylko skrzydeł. To najpiękniejsze światło, jakie można sobie wyobrazić. Przynajmniej w naszej galaktyce. Inka rozgląda się wokoło z pogodną ciekawością. Nie widać po niej, by czuła się speszona czy zawstydzona wszechobecną nagością. Czuję natomiast, że nieustannie bada moje spojrzenia. Czy przypadkiem zbyt długo nie zatrzymują się na piersiach, które są większe lub bardziej jędrne niż jej własne, na bardziej krągłych lub bardziej napiętych pośladkach, na dłuższych, smuklejszych nogach, na zgrabniejszych stopach i innych obiektach stanowiących źródło podniecenia. Nic nie mówi, nie komentuje, analizuje.
A wszystkie spostrzeżenia zapisuję na jedynym istniejącym w przyrodzie nośniku, który takich danych nigdy nie usuwa. W kobiecej pamięci. W tym samym folderze zapisuję dokładnie i skrupulatnie wszystkie twarze, których oczy pożądliwie patrzą w moim kierunku. A kilka ich jest. Te twarze są również nieusuwalne, a system operacyjny traktować je będzie odtąd jako oprogramowanie o wysokim stopniu złośliwości. To zabawne. Na świecie są miliardy kobiet. Różnią się od siebie wszystkim, czym tylko mogą się różnić. Wzrostem, wagą, biustem, oczami, nosami, uszami, tym, co lubią jeść, pić i tak dalej. Są apodyktyczne, uległe, wesołe, ponure, namiętne, oziębłe, różne. Ale w tej kwestii wszystkie, bez wyjątku, są takie same.